Wstałeś już, pijaku jeden?
Tylko nie pijaku. To, że wczoraj było Wiesława, to jeszcze nie powód, żeby mnie wyzywać.
Ty nie bądź, Wiesław, bezczelny. To chyba w, w takim razie musi być codziennie Wiesława, skoro zapraszasz tych swoich pijaków do domu.
Odwal się ode mnie, stara ruro. A jak ty zapraszasz do siebie te swoje koleżaneczki i obgadujecie przy kawie i herbacie wszystkich sąsiadów, to jest niby dobrze.
Ta rozmowa nie ma sensu. Idę do Krysi.
Do tej plotkary, co ma ten swój pensjonat i co tam za bardzo klientów nie ma, tylko y, sami Ukraińcy. No i Jureczek z Warszawki. <laughs>
Ty nie bądź, y, ty tak, Wiesław, nie dowcipkuj, tylko w tej chałupie posprzątaj, bo jak nie, to spotkamy się w sądzie. No, żegnam.
Ech. No i poszła sobie stara wariatka. A ja dzisiaj mam inny pomysł na siebie. Zamiast pod jakąś, pod jakimś sklepem nocnym siedzieć, to pójdę do eleganckiego klubu, może tam jaką dziewczynę wyrwę. Tyle, że w moim wieku to może być ciężko i z zasobem portfela też bym nie przesadzał. Ale raz się żyje. Dobra, Mo- zobaczę, może, może mi się uda. Trzymajcie za mnie kciuki, trzymajcie się i cześć.